Napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce.
Z tobą daleko gdzieś.
I łzy dziewczyny, i wielkie łzy.
Tylko pić, jeść, spać, jak Tamagotchi.
Cześć, tu Bartosz. Sprawdźmy, jak się śpiewa w Łodzi. Dokończ piosenkę. Ona by tak chciała.
Kręcić ze mną.
Liczyć.
Blanty.
Potem.
Liczyć ze mną.
Potem.
Nie wiem.
Potem.
Nie wiem.
Potem.
Nie wiem.
Potem.
Nie wiem.
Thank you, dzięki, bardzo ładnie. Cześć. Cześć, ale ja nie będę cię gonił, ja mam lumbago, no. Dokończ piosenkę. Ona by tak chciała.
Być tu ze mną, liczyć banknot, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą.
Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą.
Na pip!
Napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce.
Pip!
W Łodzi.
Pip!
Zawsze.
Pip!
W Białej.
Pip!
W Płocku.
Pip!
Bo wolimy po zmroku, coś takiego jest.
Panowie, dokończcie piosenkę. Chciałbym uciec tylko dziś.
Haha, git.
Yeah.
Fajna jest tutaj.
No, myślę. Im się chyba coś nie tego, ale było dobrze, lecimy dalej. Dokończ piosenkę. Chciałbym uciec tylko dziś.
Z tobą daleko gdzieś.
A?
I dalej nie pamiętam.
Chciałbym uciec tylko dziś.
Z tobą?
Ze mną? O, bomba. Dobrze idzie. Chciałbym uciec tylko dziś.
Z tobą daleko, gdzieś z tobą na drugi brzeg.
Dokończcie piosenkę. Chciałbym uciec.
Tylko dziś z tobą na drugi brzeg. Z tobą daleko gdzieś, z tobą.
Czerwone korale.
Czerwone niczym wino. Chciałbym uciec z tobą. Coś tam dalej.
Chciałbym uciec z tobą na drugi brzeg.
Drugi brzeg.
Dokończ piosenkę. Czerwone korale.
Daj ta spokój, chłop.
Czerwone korale.
Czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny i łzy dziewczyny i wielkie łzy.
Czerwone niby róże, coś takiego.
I róże, które burze.
<laughs> Nie wiem jak dalej.
Dokończcie piosenkę. Czerwone korale.
Czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny i łzy dziewczyny i wielkie łzy.
Rytytyty.
Ty, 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 i dalej nie pamiętam.
Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty. Dobra już.
Nikt z tego całego towarzystwa nie śpiewa? Statystycznie śpiewa 90% z nas to chyba. O, zatańczcie coś! I taneczka. Rapa, rapa, pa, ta, ta, ra, ta, ta. Pomyślałem sobie, że zaśpiewamy Tamagotchi, ale może być z tym problem, bo ludzie znają tylko refren. Tylko pić.
Bo my chcemy żyć, bo my chcemy kraść, no i żadna kurwa nie zabroni nam. Nie?
Nawet refrenu nie znają.
Pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić, jeść, spać.
No i dalej.
Jak co?
Jak co? Jak Tamagotchi.
Dokończ piosenkę. Tylko pić.
Jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić. Jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić, jeść, kochać, wbić się w lokal, bo na backstage'u robię wejście smoka, coś tam, coś tam. No!
Wow, yeah, gangsta, super. Ze zwrotką jest gorzej, ale obczajcie to.
Nasze pokolenie Tamagotchi.
Hej.
Dziwne urządzenie woda oczy.
Hej.
Smutek, kiedy siedzę w samolocie.
Hej.
Stewardessa do mnie gada o czymś.
Hej.
Lata wokół mnie motali, ale jestem zakochany w dziewczynie, co mam nie dosyć. Stop, chcę do niej wracać szarpać, bo może wspólnie wyśpiewamy operę na dwa głosy. Wow.
Tylko
pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić.
Pięknie! Tak się śpiewa w Łodzi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dokończ
piosenkę!
Woo! Hej, mamy to! Siema, tu Bartosz. Miasto Michała Wiśnie... Ale ci urosły te paznokcie. Ja cię kręcę. A to prawdziwe?
Nie.
A jakie?
Sztuczne.
O, dzidzia. O, a dzidzia śpiewa? Nie bardzo.
Dzień dobry. Ja tylko powiedzieć, że fotowoltaika to jest bardzo ważna sprawa.
Dzień dobry, cześć.
Montujcie fotowoltaikę, kiedy tylko możecie, bo to jest nasza przyszłość. Dobrze?
Instalujcie fotowoltaikę. Koniecznie, łachudry.